Siemano, tu kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie dwie paczki kart UEFA Champions League 2013, 2014. Mam paczkę z Hummelsem, Hazardem i Ibrahimowiczem, Rubenem, Varelą i Elbem. No to otwórzmy najpierw paczuszkę z Rubenem. Troszkę mi się już zaczęła, otworzyła mi się w trakcie transportu. Otwórzmy. Jest tak. Kobe Shithorson, David Luiz, Hamilton Tintop, Marco Van Ginkel, Michel Carrick i Felipe Santana. Teraz otwieramy drugą saszetkę z Hummelsem, Hazardem i Ibrahimowiczem. Mats Hummels, Gerard Piqué, karta na koniec, Luka Modric, Felipe Mexes, Dimitri Payet i Game Changer Carlos Tevez! Uuu. Dobra, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. To już koniec tego odcinka. Do zobaczenia.
Już?